W okresie od 27 lipca do 2 sierpnia wykonawca Budimex S.A. kontynuował pracę na obiekcie WD1.1 w miejscowości Nowe Marzy. Betonował filary i ściankę zapleczną. Rozebrał ścianę oporową. Kontynuował pracę na drodze serwisowej DS4. Poprawiał pobocza, odchwaszczał i naprawiał rozmyte skarpy. Humusował i dobudowywał nasypy pod projektowane bariery. A oprócz tego budował studnie kanalizacji deszczowej, wpusty i przykanaliki deszczowe od około kilometra drugiego do 2 plus 700. Ponadto poprawiał nasypy oraz odchwaszczał jezdnię lewą trasy głównej od około kilometra 13 do 13 plus 900 oraz od kilometra 16 plus 250 do 16 plus 800.